Nasza kochana niebieska pilusia. Tam jest bielutka. Tam sobie chodzi mokra Bibi. Tutaj kurka. Nasza jedna Tośka weszła do miseczki i też kuperek myje. I kogucik idzie, i kureczka. A tutaj nasz maleńki czubeczek. Ach, jak korzysta. Uwielbiam patrzeć, jak one myją kuperki. Dziś jeszcze nalejemy im świeżej wody, bo kaczusie wychlaptały i pobrudziły, ale zobaczymy. Zobaczcie, te nowe gąski niebieskie, one nie umieją wejść do wanny i myją się tak. Albo korzystają, bielutka umie, a tutaj proszę, o, tamta sobie do michy wchodzi. O, korzystają, korzystają. Uwielbiam tutaj z nimi siedzieć. Uwielbiam patrzeć, jak się myją, jak kombinują. O, proszę, jak nóżkę dała. Skoczy czy nie? Pokażemy widzom. O, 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 prawie, prawie. O, będzie hop. Landesy nie miały nasze problemu z tym, a homogory są ciężkie. O, odpuściła. Mają ciężkie kuperki i im jest bardzo, bardzo ciężko jakoś się wdrapać, bo landeski ciach, myk, myk i już są. Tutaj nasz piękny kogucik ślicznej barwy sobie chodzi i króluje. Tam jeszcze kurki śniadanko dojadają. Smakołyki, które dostały. Pięknie, pięknie skrzydełkami machają. O proszę, ta Tosia leci szybciutko, tak, o!
Takie są te nasze cudowne gąski. To jest fajny odruch, tak jakby była w wodzie. O, i krzydełka nam pokazuje, pięknie. Ta gąska, która miała opuszczone skrzydełko, już doszła po kuracji. Piękna nóżka. Tam jest właśnie ona. Zobaczcie. Troszeczkę jeszcze, ale już przybrała na wadze. Tak, troszeczkę tylko jest jedno opuszczone, ale tak, to dostaje witaminy. I miejmy nadzieję, że będzie najpiękniejsza gąska w stadzie. Czubeczek dalej tutaj, o, używa kąpieli. Zobaczcie, jaki ma piękny układ piór. Landesy są przepiękne. Póki jeszcze nie mają dorosłości, mają taki stalowy kolor piórek. Później im się robi taki bardziej w brąz troszeczkę. Zobaczcie, ta nasza Tosia. Piękna jest. Dostaje już bródkę i zaczyna jej rosnąć czubeczek na głowie. Uwielbiają tutaj na piasku siedzieć. Tutaj mają wysypane całą łyżkę piasku. Kurki sobie grzebią, parpią. No i tutaj gąski lubią sobie siedzieć. Dobra, no to chyba na dzisiaj Wam starczy. Opowieści dziwnej treści z podwórka. Miłego dnia życzę. Pa, pa. No jakby nie miało być jeszcze na koniec Bibuni naszej kochanej. Bibi! Pogadamy? Chodź, pogadamy, Bibuniu, tak. Tak, opowiedz mi coś, no opowiedz, tak. Tak, opowiedz, co tutaj mi powiesz? Fajna kąpiel była, tak. Och, tak czyszczę piórka, tak? Tak, czyszczę piórka, ślicznie. Ślicznie, Bibi. A opowiesz coś widzom? Opowiesz coś? Pogadamy? Bibuniu? Pogadamy? Tak. Nie masz czasu teraz dla mnie? No tak, musisz być piękna. O, tak, ślicznie czyszczę piórka. A tutaj też mały czubeczek, też tutaj ładnie czyści piórka, tak. Nasze pociechy. Powiedz widzom, papa, Bibi. Bibuniu. Powiedz widzom, powiedz ładnie, tak. No tak, powiedz, papa. No, powiedz, tak, ślicznie powiedz, no, Bibuniu. A krzydełka będą? Nie, nie będzie chyba.
Bibuniu! Papa? Ach, dzisiaj nie bardzo, nie bardzo humorek.